Dzień dobry, witam Państwa bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Nazywam się Krzysztof Ambroziak, jestem przewodnikiem miejskim po Łodzi, ale też i również łódzkim taksówkarzem, który otworzył taką działalność jak pogotowie turystyczne. Jeżeli Państwo przyjedziecie do Łodzi, chętnie Państwu tutaj tą Łódź tutaj pokażę i opowiem o tym moim kochanym mieście, w którym się urodziłem. Nawet udało mi się kilka szkół pokończyć w terminie i zacząłem się rozmnażać. Także tutaj pogotowie turystyczne polega na tym, że samochodem, właśnie moją taksówką, którą możemy wszędzie wjechać, wszędzie się zatrzymać, mogę Państwu pokazać te nasze perełeczki. Nasze perełeczki, czyli nie tylko te piękne kamienice, ale piękne i muzea, no i ten kręgosłup naszego miasta, czyli słynną Piotrkowską, bo jak mówimy wszędzie, jak mówimy nawet nie tylko w Polsce, ale i w całej Europie, jak ktoś usłyszy Łódź, to od razu kojarzy to z ulicą Piotrkowską. Ale o Piotrkowskiej to sobie powiemy, gdy będziemy na miejscu.